Szczerze powiem, że sam nie wiem, o co chodzi, co kombinuje Prigożyn. W ogóle wszyscy milczą. Jest to trochę dziwna sprawa, ponieważ wojska Wagnera walczyły chyba 11 miesięcy, żeby zdobyć Bachmut i kiedy im się to udało, parę dni, można powiedzieć, później, Prigożyn wycofuje się i chce jechać na Moskwę. Według mnie są tylko dwie realne opcje. Albo jemu słońce przygrzało, kiedy wyszedł z tych bunkrów Bachmutu i na razie nie wie, co on w ogóle działa, co on robi. Albo to jest jeden wielki podstęp, wyprowadzić jak najwięcej wojsk z terenów Ukrainy, z frontu i puścić tam bombę atomową na te tereny, aby nie było strat w wojskach rosyjskich po detonacji atomu. Ale co tak naprawdę kombinuje, nie mam pojęcia zielonego, co go skłoniło do takiej decyzji. I akurat teraz, kiedy po tylu miesiącach zdobył to, co chciał zdobyć. Jakieś to dziwne strasznie. Coś mi tu nie gra.